Krystyna Czubówna, witam w serwisie Informacji Pozytywnej. Każdy z nas ma rodzinę i o nią dba. Pod takim hasłem rząd wprowadził program promujący rodziny polityków. Ta jedna z najbardziej niedocenianych grup zawodowych w końcu doczekała się naszej uwagi. Założenie, że każdy członek rodziny polityka będzie mógł zasiąść w Radzie Nadzorczej jednej z wielkich spółek Skarbu Państwa, zostało spełnione już w pierwszym dniu działania programu. Okazało się bowiem, że rodziny polityków są tam już od lat. Młodzi Polacy opanowali internet. Nikt nie spędza w sieci tyle czasu i nie ściąga tylu filmów, co my. Nawet Hollywood doceniło nasz wkład w mobilny rozwój kultury. Nadano tam już nazwę Polska Premiera zjawisku, które polega na tym, że Polacy oglądają filmy i seriale na co najmniej pół roku przed oficjalną premierą. Ponoć w sieci właśnie pojawiły się pierwsze polskie recenzje siódmej części Gwiezdnych Wojen. Około 2:00 w nocy warszawski apartamentowiec został ewakuowany z powodu wycieku gazu. Ta niecodzienna sytuacja spowodowała, że sąsiedzi, którzy dotąd znali się tylko z widzenia, mieli szansę zacieśnić więzy i poznać się nieco bliżej. W ciągu kilku nocnych godzin spędzonych na mrozie przed blokiem powstał dyskusyjny klub filmowy. Impreza tak się rozwinęła, że mieszkańcy poprosili strażaków o niezakręcanie gazu. Można powiedzieć, że taka pozytywna chemia to prawdziwa mieszanka wybuchowa dobrych relacji sąsiedzkich.